Cześć, witajcie, tutaj Ewa z Jem Zdrowo i Smacznie. Dzisiaj przygotowałam dla Was film, w którym pokazuję i mówię, jakie są różnice w odmianach dyń. Tak jak wszyscy wiecie, dynia pochodzi z Ameryki i tam w klimacie ciepłym i gorącym występuje dziko. Mam dzisiaj dla Was kilka odmian właśnie dyni. Będę je przedstawiać w takiej kolejności, że tak powiem, od tych najmniej smacznych do tych moim zdaniem najbardziej smacznych. Będę mówić o smaku surowych i o upieczonych dyniach. Ok, no to zaczynajmy. Pierwszą, którą w zasadzie najmniej mi posmakowała na surowo, ale ma taki ciekawy smak, jest to dynia długa. Ona ma taki intensywny pomarańczowy kolor miąższu. Na zewnątrz jest zielona w żółte kropki. Tutaj ją widać. Tak jak widzicie, nie ma pestek za bardzo. Możemy ją na przykład spokojnie sobie ukroić kawałek i wrzucić, zetrzeć na tarce, czy tam do malaksera włożyć, czy nawet na tarce spiralnej. Jak sobie utniemy kawałek, to będzie łatwo ją zetrzeć. Jest ona dosyć soczysta w porównaniu z innymi dyniami. Normalny dyniowy smak. Moim zdaniem jakoś nie jest rewelacyjny, ale jest właśnie fajnie, że ona jest taka soczysta. Kolejną dynią jest dynia Hokkaido. Jest to japońska odmiana dyni. Tak jak widzicie, jest nieduża. Jest ona twarda, bardzo twarda. I ma taką właśnie, mówią, że to jest taka lekko orzechowa nuta. W smaku rzeczywiście minimalnie można ją wyczuć, ale nadal jest to dynia. Jest ona dosyć sucha, na przykład w porównaniu z tą pierwszą. I taka mocno zbita. Nie jest włóknista, więc to też jest fajne. Jeszcze do dyni Hokkaido chciałam dodać, że ona ma strasznie twarde pestki. Kolejną dynią, która moim zdaniem zajmuje drugie miejsce, jest dynia makaronowa. Dynia makaronowa ma taki lekko, bardzo delikatny, słodko-kwaskowaty smak w porównaniu z innymi dyniami i bardzo mi smakuje. Zastanawiałam się, od czego to nazwa, czy od tego, że ona jest długa, ale doszłam do wniosku, że to chodzi o jej miąższ. Jest taki włóknisty trochę i przypuszczam, że to od tego ta właśnie nazwa jest. Tak jak widzicie, miąższ jest jasno-żółty, skórka jest zielono-żółta. Dużo więcej tu jest żółtego niż w tej dyni długiej. I moim zdaniem najlepszy smak ma dynia piżmowa. Jest ona miękka, chrupiąca, lekko słodkawa. Jest naprawdę bardzo, bardzo fajna. Ma bardzo bogaty taki smak dyniowy. Bardzo mi się to podoba. Jej miąższ jest intensywnie pomarańczowy, a skórka jest beżowa. Tutaj też zobaczycie, jej pestki są naprawdę, razem z łupinką, są naprawdę dosyć miękkie. I żeby zrobić taką przygryzkę, to wystarczy po prostu oczyścić te pestki z miąższu, wymieszać z oliwą, solą. Można tak pozostawić, można w różnych pikantnych przyprawach na przykład zrobić. I to jest właśnie taka przygryzka do sobie pochrupania na przykład przy telewizji czy coś takiego Co kto lubi. I to się po prostu piecze do momentu, aż będzie takie złote, zamiast wyrzucać te pestki. Więc to jest bardzo fajny sposób wykorzystania też tych pestek. Moim zdaniem pozostałe pestki z innych dyni nie za bardzo się nadają, są po prostu za bardzo łykowate. A szczególnie pestki z dyni Hokkaido nie nadają się w ogóle do tego przepisu. Teraz jeśli chodzi o smak dyni po obróbce termicznej, ja je upiekłam z solą i odrobiną oliwy. I tu jest pierwsza właśnie taka uwaga, że wszystkie rzeczy po obróbce termicznej najczęściej trzeba solić, a w przypadku rzeczy surowych nie zawsze jest to konieczne, najczęściej nawet jest niekonieczne. Na końcu powiem o tych, które mi najbardziej smakowały, a zacznę od tych, które miały taki, no, niepowalający ten smak, że tak powiem. To znaczy wszystkie dynie są dobre, ale no, te mi troszkę mniej smakowały. Trzecie miejsce ex aequo zajmuje dynia Hokkaido i dynia makaronowa. Tutaj jeszcze bardziej widać, że ona ma takie włókienka swoje, makaroniki malutkie, ta dynia makaronowa. Dynia Hokkaido, tak jak Wam mówiłam, ona jest bardziej zwarta. Jest trochę wyczuwalny ten orzechowy smak, ale moim zdaniem był bardziej wyczuwalny w dyni surowej. I dynia makaronowa, ona ma właśnie taki delikatnie słodko-kwaśny smak. I to jest fajne, ma bardzo ładny zapach. Dalej jest dynia długa. Ona też jest taka, taka trochę włóknista jak dynia makaronowa, ale też jest bardzo smaczna i taka bardzo dyniowa. I najbardziej mi smakuje, czyli pierwsze miejsce zajęła dynia piżmowa. I ona ma taką najfajniejszą konsystencję. Jest taka lekko słodkawa, dyniowata. Bardzo fajnie właśnie tak smakuje. Myślę, że dobrze by się komponowała z innymi dodatkami. Z tego co zauważyłam, Zosi najbardziej posmakowała ta dynia długa, bo ją podskubywała ciągle i surową widzę, że już całą zjadła. Więc jeśli macie na uwadze dzieci, to właśnie myślę, że taka informacja będzie dla Was przydatna. Mam nadzieję, że informacje przydadzą się w przygotowywaniu zdrowszych posiłków. I to już wszystko, co dla Was przygotowałam. Dzięki za wspólny czas, za oglądanie. Jeśli chcecie, to obejrzyjcie inne moje filmy z przepisami z dynią. Dzięki, to już wszystko. Do następnego filmu. Cześć!